Droga na półwysep na szczęście zaczyna wyglądać trochę lepiej, wypogadza się, jakieś niebieskie chmury nawet widzę. A to mnie bardzo cieszy, bo ta pogoda już jest na tyle przygnębiająca, że można oczadzieć. Całe tygodnie pada, albo śnieg, albo deszcz. Teraz w końcu robi się tak, jak być powinno. Planowałem też, że w razie jakiejś totalnej klęski w wodzie, to żebym przeniósł się na wykopki terenowe gdzieś do lasu albo na pola. Jest tego trochę tutaj w okolicy. Zostawiłem łopatę w Passacie. Od razu jak mi się żyć chce. Niech to przyjdą już jakieś upały, bo ja po prostu uwielbiam lato. Długo nie chodziłem z wykrywaczem, zwłaszcza w wodzie, więc no nabrałem ochoty, tym bardziej, że zrobiła się w końcu normalna pogoda. Ale tu jest tak fajnie w samochodzie teraz, ciepło. Nagrzało się, że mam ochotę bardziej sobie tu po... <laughs> polajfować. Wełniaczki. No to startujemy. Taki półmetek poszukiwań. Nic sensownego nie znalazłem, ale dzisiaj wybitnie chodzi tylko o przyjemność i pokopanie. Ale coś tu mam. Kolejne fanty z cyklu groch z kapustą, ale jest hajs, no. Jest prawie trzy złote. Jakieś tutaj badziewiaste powojenne, ale nawet nie, powie, nie, nawet niekoniecznie powojenne. Jakaś tubka, trochę złomu. W końcu jest tak fajna pogoda, ciepło, że nie chcę stąd wychodzić za szybko. Nieważne, czy będą jakieś tam fanty jeszcze, czy nie. Taka pogoda, to czekałem na to bardzo długo. Już chciałem praktycznie czekać do samego maja, żeby wrócić do wody, no ale dzisiaj jest pogoda taka, na jaką czekałem. Jakiś sygnał. dwadzieścia trzy, taki uciekający. Ach. Zobaczymy. Zobaczymy. No. Tak, już wykopałem. Myślę, że to może być amelinowa puszeczka. Albo jakaś tubka.
Nie, to jest jakaś nakrętka. Tak, jakaś nakrętka. Schapowa z najlepszych rzeczy, jakie były, to hajs, kasa, kasa, kasa. Dobra, dwa siedemdziesiąt jeden, dwa siedemdziesiąt dwa, dwa siedemdziesiąt cztery i jeden fenol. <laughs> Nie, żartuję. To jest fenol? A. Ale to miałem w torbie z poprzednich wy... z poprzedniego wypadu w polu. Nie jestem sam, są goście.
Co?
<laughs> Po obrączce i do domu, tak jak mówi Łukasz.
Dokładnie.
Wbijajcie na kanał M M K Walker.
Tam już nie ma co oglądać.
Ale archiwalne treści jeszcze są. Drugie podejście. Czy teraz się coś uda fajnego trafić poza drobnicą? No Łukasz trafił w sumie z dziewięć złotych, tak?
dziewięć złotych i
No, a ja mam trójeczkę, <laughs> ale ja byłem na innej miejscówce.
sreberko małe.
No tak, jeszcze sreberko do tego. To jest fant, co? Jak jakiś przecinak, tylko że to ma takie zaostrzone czubek. Nie wiem do czego to. Ktoś ma jakiś pomysł? czterysta razy dziewiętnaście milimetrów. Taki kozak. Chwila przerwy, ale już przed pójściem do samochodu. Na dzisiaj koniec. Spektakularnych sukcesów nie ma, ale cieszy po prostu wypad, bo udało się w końcu w normalnej pogodzie z przyjemnością pochodzić. O to właśnie w tym wszystkim chodzi. Łukasz M K Walker jeszcze w wodzie. Chwilę na niego poczekam. Pierwszy raz jak tędy idę, niezależnie w którą stronę, to nie wieje po łbie. Wiatr się odwrócił.
Dlatego ja ci małym.
Ale dzisiaj taki pierwszy wiosenny, normalny wypad, no nie?
Prawie wiosenny.
Nie widać tego lodu. No teraz ostatnio jak tutaj przyjeżdżałem, to musiałem gdzieś ze dwadzieścia metrów od brzegu iść w stronę w głąb zatoki, bo wszędzie był lód. No a dzisiaj mamy już fajną pogodę pierwszy raz. Ciekawe na jak długo to się utrzyma.
Standardy się zmieniły, oczekiwania, nie?
No.
Te klepaków nazbierać, żeby na paliwo było.
A ja tu mam tam do czyszczenia, kurde, tych klepaków.
No. No a Vito, wiesz, lubi sobie wypić.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong. I'm looking for some. Oh, you touch my tra-la-la.
Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo cieszę się, że udało się Wam wytrwać do końca. Subskrybujcie, lajkujcie i czekamy na następny odcinek.